Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić klapę w bagażnika w B M W E czterdzieści sześć. Tu jest akurat klapa w Coupe. W sedanie to wygląda bardzo podobnie. Kombi ma to akurat trochę inaczej, ze względu na to, że jest zupełnie inna klapa. W kompakcie też to wygląda inaczej. Ja wymieniam sobie tą klapę, ponieważ tutaj, jak widzicie, ona cała rdzewieje w standardowym miejscu przy tej listwie. Nie ma sensu tego naprawiać, koszty przewyższałyby, a udało mi się kupić po prostu taką klapę w identycznym kolorze. Mam nadzieję, że nie będzie ona się jakoś dużo różniła kolorystycznie. Ona jedynie ma u góry tutaj taką delikatną rysę, skazę, jakoś sobie z tym poradzę. Zabieramy się za wymianę tej klapy. Standardowo moja klapa, którą kupiłem, jest goła, czyli nie ma tej listwy. Jeśli kupujecie klapę, musicie pamiętać, że na przykład mając tutaj przedliftową klapę i tą przedliftową listwę, a kupicie klapę poliftową bez tej listwy, ona nie będzie Wam pasowała, ponieważ klapa w polifcie ma tą listwę delikatnie dłuższą. Nie wiem, jak to wygląda w sedanie, na pewno jest to w Coupe ta listwa dłuższa. Tutaj u spodu mamy jedną śrubę, drugą śrubę, trzecią i tu jest czwarta śruba. Tak jak mówiłem, T dwadzieścia. Dobra, odkręciłem wszystkie te cztery śruby. Tutaj musimy uważać, bo to jest mikroprzełącznik. Trzeba go po prostu wypiąć. Musimy pozbyć się całej tutaj tej tapicerki bagażnika. Do demontażu mamy tutaj kilka klipsów. Najlepiej jest użyć taką łopatkę do wyciągania tych klipsów. Bardzo łatwo wychodzą. To jest na takiej zasadzie takiego właśnie grzybka, którego podważacie i wyciągacie. Na całej tapicerce jest dziesięć tych grzybków. Jak je wyciągniecie, otwieracie sobie to, odczepiacie tutaj tą półeczkę. Natomiast, żeby wyciągnąć zestaw narzędzi, tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ukryte są po prostu zwykłe śruby, które są obłożone tym materiałem filcowym. Zobaczcie sobie. One są ogólnie mało widoczne, ale są tutaj dwie takie śrubki. Odkręcacie to i schodzi nam cała wykładzina. Teraz torksem T trzydzieści odkręcamy tutaj zamek. On trzyma się na trzech śrubach. Mamy zamek. Tutaj z boku odpinamy kostkę. I tu jeszcze mamy cięgno idące do bębenka. I teraz w celu demontażu lamp w klapie bagażnika tutaj mamy, odczepiamy naszą żaróweczkę. Po otwarciu tej zaślepki tutaj mamy element trzymający, mocujący tą lampę. To jest taka blokada na setkę dziesiątkę, po prostu musimy ją wykręcić. Tak wygląda ta blokada, ona powinna zejść właśnie z tym plastikiem całym. Jak już zblokowaliśmy, to wysyłamy ją po prostu do góry.
Delikatnie pod kątem, ponieważ ona tutaj lekko zachodzi na bok klapy. No, tu akurat urwała mi się klej, już nie trzymał. I wysuwamy lampę. Z drugiej strony analogicznie. Kolej musimy wszystko wykręcać. Wykręcamy ten plastik. Tu jest śrubka Torx T dwadzieścia. Tutaj z tyłu kolejny. Wysuwamy na dół i mamy na wierzchu bębenek zamka. Wypinamy kostkę. Tutaj zamek trzyma się na kolejną śrubkę Torx T dwadzieścia. Pamiętajcie, że to jest z taką dużą główką ta śrubka. I tutaj obok tego cięgna jest kolejna śruba. Żeby zdemontować ten bębenek, musicie go delikatnie przekręcić i ciągniecie lekko w dół. Troszkę manewrujecie tutaj tym całym plastikiem, żeby on wam wyszedł przez te wszystkie otwory. I mamy uwolniony nasz bębenek zamka. I teraz, żeby rozpiąć bębenek od zamka w bębenku, musimy tutaj wypiąć to cięgno, po prostu je wypychając. Tylko oczywiście trzymajcie również zamek z drugiej strony. I mamy bębenek zdemontowany i z tej strony wysuwamy zamek. I mamy również zamek bagażnika na wierzchu. Teraz wypinamy wkłady lamp. Po prostu wypinamy kostki z jednej strony, z drugiej strony. Teraz zostało nam wypiąć tą blendę, gdzie jest oświetlenie, gdzie mamy mikrozamek. Wysuwamy tą kostkę, rozpinamy ją. I to jest całe zasilanie, które idzie do oświetlenia tablicy i do tej kostki. I teraz od strony zewnętrznej odkręcamy tą blendę. Teraz po prostu wysuwamy tą blendę razem z tym przewodem i mamy blendę wyciągniętą. Kolejną rzeczą jest wyciągnięcie całej wiązki, wypchanie tych tutaj mocowań. Teraz wyciągamy tą gumę z klapy bagażnika i wyciągamy całą wiązkę. Teraz musimy pozbyć się amortyzatorów. Tutaj jest taka blokada, metalowa spinka. Ją trzeba po prostu tak wysunąć. Już nam amortyzator zszedł. Teraz z drugiej strony. I teraz klapa trzyma nam się tylko wyłącznie na tych zawiasach. Teraz musimy wykręcić te dwie śruby trzymające zawias z klapą bagażnika. To są na Torxa T trzydzieści. Tu sobie na razie poluzuję z tej strony, ponieważ będę tą klapę sam demontować. To już sobie zdemontowałem górny, tylko ten jeszcze muszę poluzować. Spryskałem sobie W D czterdzieści, bo ciężko to szło.
Dobra, mamy zdemontowaną już całą klapę. Montaż oczywiście w odwrotnej kolejności. Dobrze jest to robić dwie osoby, żeby tu ładnie sobie tą klapę połapać. Te śruby górne muszą być luźne, żeby klapa miała można było manewrować do dolnych otworów. I jak warto sobie tą klapę zamontować, patrząc jak tu jest pomalakierowane były śruby i tak samo to łapiemy. Zobaczcie, zgrywa mi się z starymi, starym jak jak był położony, czyli powinno być to idealnie dobrze ustawione. Teraz tylko pod, podepnę sobie siłowniki. Teraz jak wstępnie sobie połapałem z jednej i z drugiej strony. Tu sobie obficie nałożyłem wszędzie wosku te szczeliny, żeby aż spływało, żeby znowu klapa nie zaczęła gnić. Teraz przekładamy sobie kable i tutaj u góry łapiemy ten najdłuższy przewód. Cały czas kontrolując tutaj. Moje wszystkie przewody już przeszły. Sprawdźcie sobie oczywiście, czy tu nie macie łamanych przewodów, bo często te przewody się tutaj niestety łamią na zgięciu. U mnie są ok. Przeciągamy dalej wiązkę. Ona idzie tutaj tą dolną częścią. Pamiętamy o tych uchwytach. Klapa wam się też tak tu ładnie wszędzie zgrywa. Te szczeliny. Całe uszkodzenie tej klapy to jest taka tutaj rysa. To by trzeba było przelakierować, żeby to nie było widoczne. Ale jeśli chodzi o odcień, jest delikatnie inny, ale naprawdę to trzeba się mega przyjrzeć, żeby widzieć delikatną różnicę w odcieniu. Także klapa idealnie dobrana. I teraz w odwrotnej kolejności, czyli tutaj wkładka zamka. Jak już sobie wsunęliśmy bębenek zamka, przekręciliśmy sobie go, wkręcamy do śruby, podpinamy tutaj linkę do zamka, zamek na trzy śrubki. Wkręcamy. Montaż lampy robimy w odwrotnej kolejności, czyli nasadzamy najpierw lampę. To jest akurat z Polifta. Pamiętamy, że tutaj ta lampa nachodzi delikatnie na bok. Nasadzamy tą blokadę, wkładamy wkład lampy i podpinamy kostkę. I mamy wymienioną lampę na poliftową. Jak już sobie założyliście zamek, założyliście sobie bębenek, wkłady lamp podpinamy z jednej, z drugiej strony. Teraz dajemy tą blendę na zewnątrz. Blenda zamontowana na te cztery śruby. Przeciągnąłem sobie przewód i zakładamy teraz cały ten wykładzinę. Sprawdźcie oczywiście działanie wszystkiego, zamka centralnego. Jeśli wszystko działa, możecie składać już tutaj ten materiał w środku. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o wymianę klapy bagażnika w B M W E czterdzieści sześć. Dziękuję za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszamy kanał do lajkowania i subskrybowania. Na razie.